Dzień dobry! Od wczesnego dzieciństwa mam kontakt z wieloma instrumentami. Organy, fortepian, skrzypce, gitara, ale klarnet jest mi najbliższy. To mój ukochany instrument. U szczytu swojej twórczości zakochali się w klarnecie choćby Mozart czy genialny Brahms. A mówiący te słowa pozostaje klarnetem oczarowany i z pasją na nim gra już trzydzieści pięć lat. Klarnet ma wiele twarzy. Jego odmiany znajdują swe miejsce właściwie w każdym stylu i gatunku muzycznym, obdarowując słuchaczy nieskończoną paletą odcieni swego klarnetowego brzmienia. Jeśli jednak chcemy podejść świadomie do wykonywania muzyki, ważne jest, aby aparat gry był używany prawidłowo, zgodnie z zasadami sztuki klarnetowej, by nasze ciało współpracowało z nami dla piękna muzyki. W kolejnych odcinkach muzycznych przygód doktora Klarnecika chciałbym te dobre praktyki w przystępny sposób przybliżyć dzieciom i dorosłym, uczniom i nauczycielom, muzykom i melomanom, klarnecistom oraz pasjonatom innych instrumentów muzycznych, czyli wszystkim, którzy chcą wiedzieć więcej. Kolejne odcinki to zaproszenie w podróż do świata klarnetu. Ruszamy w drogę!